Sprawa wygląda tak. Zużyte 29,4 kW na 283 km. Czyli przyjechałem za 29,40 z Celestynowa do Suwałk. No już granicę Suwałk przejechałem, bo tu wjeżdżałem, to już było z Suwałki. Więc który dieslem to przebije? Witam w kolejnym odcinku. Przejazd do Suwałk. Zrobiłem jeden odcinek z tego powodu, że teraz się muszę troszkę pokręcić, no i byłoby to niemiarodajne na drodze, żeby to po prostu pomieszać. Więc stwierdziłem, że zrobię dwa odcinki. Jeden przejazd do Suwałk na ładowaniu tylko w domu na 100%. No ale to widzieliście w poprzednim odcinku. W tym odcinku ładuję się na farmie fotowoltaicznej, farma fotowoltaiczna Kozbud, ładowarka Elocity. Było troszkę problemu, żeby ją uruchomić, coś chyba rzadko chodzi i nie chciała się załączyć na AC, na DC, na AC chodziła, czyli mogłem 11 kW ładować <laughs> 3 godziny by się zeszło. No ale jak wiecie, ja nie odpuszczam, zadzwoniłem, znaczy zdalnie zresetowano stację, stacja ruszyła. W tej chwili kończę już ładować, podkręciłem do 90%, gdyż 80% to ja tak naprawdę realnie zużyłem w poprzedniej jeździe. Więc tutaj muszę mieć te 90%, bo jeszcze po drodze zajeżdżam. I tak, i chcę tutaj, zaraz zobaczymy, jaki rachunek wyjdzie załadowanie. No i teoretycznie taki koszt będzie powrotu do domu. Tak więc nie ma co się bać. Ładowarka no nie jest przy żadnej stacji benzynowej, nie ma żadnej toalety, nie ma żadnej kawy, ale ma zaletę podstawową złoty 50 za kilowat i ładowarka 50. Więc po drodze na Suwałki czy z Suwałk na Warszawę mi się wydaje, że warto. Zawsze to złotówkę taniej niż na Orlenie, a szklaneczka rumu nigdy nikomu nie zaszkodziła, bo na tyle zostanie. Także za chwilę się odpinam i ruszam w drogę. Dobra, Elocity. Pobrano 28 kW, szybkość spadła już do 20, 40 zł za 30 kW. Zakończ, zakończ. Odkładamy.
O! Także wyszło 42 zł za 28 kW. No dobrze, ruszę w drogę powrotną. No, teraz pokazuję, że bo w <laughs> domu wpiłem, to ma minus 18%. No cóż, dojechać dojechałem, a mówi, że nie wróci. Więc, miałem zresetować jeszcze podróż. Tak, bo było 283, także resetujemy. Resetuj, resetuj. Także mamy zresetowaną podróż i wszystko tutaj prawdopodobnie się nie uda, żeby był pokazany czas całkowity. Przyszło właśnie potwierdzenie, że z karty zdjęło. Więc nie uda się pewnie, żeby pokazało jaki czas całkowity. No ale będzie dystans i mamy godzinę, o, równiutko 16. 26 stopni, 90% naładowane. No i dołożyłem parę kilometrów, ale ładowanie było taniej. Więc no, wokół Ełku bardzo ładna obwodnica. Nie zjeżdża się na ten, nie traci się czasu. No kurczę, raz. W szoku jestem. Jak tu jest teraz? Jak tu się to zmieniało? Dawno nie byłem. Jest strefa przemysłowa, Ełk. No tak, to no nie ma prostych tematów. Proste rzeczy robią wszyscy. A jeśli chce się w tej chwili coś sprzedać, to niestety trzeba być na już. No będąc tutaj, no mogłem, kurczę, na weekend zostać na Mazurach. Ale jachtu nie mam. Tym samochodem to tak... Nie wiem, zastanawiałem się. Na początku się zastanawiałem, żeby się bawić w wersję kampingową. No w sumie jeszcze nie sprawdzałem, czy tylne fotele się kładą. 255 do domu.
Minus 21%. Aby dotrzeć do miejsca docelowego. A, czyli jeżeli będę jechał poniżej 92, to dotrę do miejsca z 5%. No to jedziemy 9.0. Nie ma problemu. Na powrocie Ostrów Mazowiecka. Tutaj ten kawałek ściąłem sobie, żeby nie robić na około kilometrów. No i zaraz zobaczymy bar Przystanek. Co tu się dzieje? Po lewej ten bar. No pusto. Kiedyś tir na tirze stał. Teraz pusto. Zaraz zobaczymy jeszcze ten drugi bar tutaj, teraz ten po prawej, bo takie dwa bary były, gdzie jak główny ruch szedł od Łomży, to tędy trzeba było jechać. To były dwa fajne bary z dobrym żarciem. No, wypalikowane, ale wynajmę. A, no czyli już po barze. A, tiry jeszcze jakieś 4 stoją, ale już jest po barze. Także no, obwodnica Ostrowi Mazowieckiej zabiła dwa interesy. Dwa dobre bary. Droga 50. Ostrów Mazowiecka, Mińsk, Biel do Celestynowa. Piątek, godzina 18:38. Jakieś, kurde, ile, 5-6 lat temu tutaj, to o tej godzinie to szedł samochód za samochodem. A w tej chwili wszystko leci eską, tir za tirem. I tutaj pojedyncze samochody się tylko trafiają. A ja jadę. No tak, znowu jak gadałem, znowu się mnie poniosło. Starałem się jechać do 90, bo do domu 83, zasięgu 83. Także powiem Wam wesoło.
Tak, 113%. Tesla krzyczy już, że utrzymaj poniżej 81, bo już jest minus 1%. Tak więc... A, bo on jeszcze na Supercharger do Warszawy chce jechać. Jaki wariat. Anuluj. Ja jadę do domu. No, w Mińsku jeszcze zobaczę, jak będzie wyglądała sprawa. A ile zostanie w Mińsku w baterii. Jak w Mińsku będzie no, 3, 2%, 12 już jest. Bo z Mińska mam 20 km. To jak zostanie 6, to jadę do domu. Jak będzie poniżej 6, to niestety zajeżdżam się załadować. Także do zobaczenia. Jeżdżę jak Janusz. Ładuję na stacjach, ładowarkach jak Janusz. No ale nie no, aż tak nie będę zjeżdżał, żeby dojechać do domu na 0%. Gdyż tak jak wiadomo, no jeżeli się używa baterię, która będzie pracować blisko 0%, no żywotności długiej to ona nie będzie mieć, więc postanowiłem zjechać tutaj w Mińsku, zobaczyć. Tylko że się świeci, że Skoda jest na czerwono, to muszę tu w centrum wjechać. Zobaczymy, gdzie tu jest przy okazji w centrum Mińska. Nie byłem tu jeszcze.
No i dobra, dojechałem na 6%. 200, a nie od ładowania 260, 31,4 kW zużyte. No i niestety muszę się naładować w Mińsku Mazowieckim. No i wychodzi na to, że jak się jedzie z Celestynowa do Suwałk, to jest z górki. Bo mi się wydaje, że tam było 28 kW prądu pobrało, a tu już było 30 pobrane. Tak więc pod górkę, pod górkę jest. Z Suwałk do Warszawy jest pod górkę. Trzeba szanować tą baterię, bo jak widać latem sprawdza się bardzo ładnie. Na moje potrzeby wystarcza. A że za... No teraz 6 zł zatankuję. 14. 4 minuty ładowania. Żeby nie było. 2,6 kW, 56, 6,29. 14, no dawaj, 15% niech wskoczy i... A już jest. Zakończ, bo to mi wystarczy. Kołbiel. Mija, właśnie wyjeżdżam z Kołbieli. Cena dieselka 5,89. Nie, diesel 5,77. No tutaj zawsze cena jest dobra diesla. I tak. Jeśli chodzi o baterię, no z Mińska wyjechałem na 15%. Miałem 6%, nie? I teraz skoczyło 9. Czyli teoretycznie na tych 6% dojechałbym tutaj. No bo 15 minus 6, no to dotąd bym dojechał. No i pytanie, czy było ryzykować jeszcze te... Ile to jest kilometrów? Nie wiem, który słupek. Trzeba było zobaczyć... To jest 197. A na 192 skręcam, czyli 5 kilometrów jeszcze.
Potrzeba by było... Zobaczymy, jak dziewiątka nie zgaśnie i dojadę do Celestynowa, to wtedy by się udało dotoczyć na tym, co było bez ładowania. Ale jeśli wskoczy ósemka, no to pytanie, czy dałbym radę. Pomiar prędkości się zaczął odcinkowy, no i wskoczyło 8%. No i w tym momencie prawdopodobnie świeciłoby się już 0, ale jak wiadomo, coś tam by w tej baterii było. Tylko to już by było takie dożynanie baterii moim zdaniem. A że ja ten samochód szanuję, bo jeszcze chcę nim troszkę pojeździć, no to wolałem doładować chociaż trochę. Nie dojechałbym na tym, co miałem, się w Mińsku nie załadował. Prawdopodobnie. Tutaj wyszło, w tamtą stronę wyszło 280 km, na powrocie 290. Tutaj mamy 134 kWh zużyte, a tam z tego co pamiętam było 28. To Wam połączę te dwa ekrany, będziecie mieli jedną i drugą trasę. A jeszcze możemy zobaczyć przy 7% ile pokażę, że jest w baterii. W baterii jest 5,78 kWh. 7%. No i summa summarum na dzień dzisiejszy po powrocie już jest 14 421, 2061 kWh, 142,9 Wh na setkę. Czyli średnia z moich jazd na 100 km wychodzi 14 kW, czyli 14 zł, ładując w domu, a ładując na innych ładowarkach wiadomo drożej. 290, tam 280 było, czyli 570 km przejechanych. No i w tamtą stronę 30 zł, a z powrotem było... Zrobię podsumowanie, ile wychodzi.
Żeby coś nie pomieszać. Także no, tak jak widzicie, no, nie ma co się bać. W Mińsku też zajechałem pierwszy raz dopiero tam na tą ładowarkę. Znaleźć zawsze się znajdzie. Zwykle są w miejscu oznaczonym. Mapa doprowadza bardzo dobrze. Także proszę o łapkę w górę, dzwoneczek, wiadomość, no i przesłanie linku do znajomych, co by się niosło, co by kanał może w końcu zaczął zarabiać, bo na razie to jedynym inwestorem jestem ja. Także na tą chwilę wszystko. Do zobaczenia w następnym odcinku.